Dzisiaj dzień dobry mówimy z jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej Osiedle Stałe w Jaworznie. Jednostki, która bardzo prężnie działa na terenie Jaworzna, ale pewnie nie tylko. Ze mną druhny i druhowie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy wszystkich słuchaczy. No zgadza się, nasza jednostka jest młodą jednostką, ma dopiero 21 lat, także jedna z najmłodszych w okolicy chyba. No ale tak jak tu pani wspomniała, staramy się prężnie wspierać mieszkańców w ich potrzebach, czyli w zagrożeniu życia czy mienia i staramy się to robić fachowo.
Czy ten wóz, na tle którego my w tej chwili stoimy, w akcji już był?
Tak, był i to było w dniu, kiedy on przyjechał.
To jest samochód nowy.
Tak, to jest nowy samochód, ma dosłownie 2 miesiące.
I to jest wóz z zupełnie nowym oznaczeniem, bo takie wozy strażackie dopiero pojawiają się na naszych ulicach. Mimo że to, co ma w środku i to, co mamy tutaj na oznaczeniu, nie jest rzeczą nową, prawda? Mówimy o defibrylatorze, który w środku jest, ale wóz jest specjalnie oznaczony. Dlaczego?
Tak, jest to informacja dla innych, nawet dla zwykłego mieszkańca, że na tym samochodzie jest takie coś, taki defibrylator, który po prostu może posłużyć w ratowaniu życia ludzkiego.
I to urządzenie jeździ w wozie strażackim, w wozie oznakowanym, no ale w wozie oprócz druhów jeżdżą druhny. No i tu w Jaworznie te druhny są wyjątkowe, bo one tak naprawdę zasiadają za strażacką kierownicą.
Tak, dokładnie. Jesteśmy dwie, ja i Lusia. Jeździmy wozami bojowymi, no i staramy się to robić jak najlepiej.
Jak się kieruje takim wozem?
Super!
Chciałam zapytać, czy macie sposób na pobudkę poranną, zwłaszcza w poniedziałek.
Włączymy sygnały tak głośno, jak tylko to możemy, żeby wszystkich słuchaczy Radia Katowice obudzić.